Przed wami szyderczy skrót filmu o Peterze Parkiecie i czarnym glucie z kosmosu, który transformuje go w Zanim Bully Maguire zatańczy na naszym grobie, zostawcie suba, kumplowi przejdzie faza emo. A teraz nażremy się piachu.
No! God, please, no!
Gdzieś w Spidercepcji Parkiet podziwia swoją dupę w spandeksie latającą przez Nowy Targ i namawia nieletnich, żeby dalej na nią patrzyli. Po czym opowiada, jak bardzo wszyscy go kochają, jak świetnie się uczy i jak pięknie jego ruda wyje z playbacku. Generalnie opisuje swój Instagram dla niewidzących, a że na widowni jest też Harry i jopi się jak perwo, próbuje do niego zagadać, ale odpowiada, żeby najpierw wskrzesił mu ojca. Przecież siedzi u ciebie w lustrze, zagadaj do niego. Zakochana para obserwuje nocą gwiazdy, wyznając sobie nawzajem, jak bardzo są w sobie zakochani. O, spokojnie, już niedługo. A gdy wylizują sobie migdałki, akurat w tym miejscu na ziemi, właśnie w tym czasie ląduje meteoryt z czarnym glutem i przykleja się do krążownika z parkura, gdy odjeżdżają. Co za przypadek. W międzyczasie Flint ucieka z poprawczaka i włamuje się do swojego mieszkania, gdzie wręcza chorej córce listy, które matka awizowała. I po nałożeniu roboczego swetru rwie w kuchni chleb. Nie słyszałeś o nożach? Podobno w pierdlu są bardzo popularne. A gdy stara go nakrywa, niezadowolona, że znowu żre po nocach. Jest też skazanym mordercą, uciekinierem, złodziejem, każe mu się wynosić, więc obiecuje córce, że jakoś wyłudzi pieniądze na jej leczenie przez portale ogłoszeniowe, po czym bierze od niej wisiorek, żeby pamiętał, dla kogo będzie napadał na banki i okradał niewinnych ludzi. Petere zajeżdża swoją hulajnogo do ciotki May i chwali się, że planuje zaobrączkować MJ, więc stary torbiszcze zanudza go historią, jak wujek Ben oświadczył się jej na wyspie, po czym korzystając z okazji oddaje mu pierścionek, żeby ruszyć w balet. Ładna historia, ale niech wujek Ben też podejdzie i opowie, jak było. A, nie żyje. Gdy wraca, na potrzeby scenariusza wysiada mu Spidey Tyngiel i zaskakuje go zielony Goebbels Junior, który obija mu mordę i kaleczy swoją obieraczką. Nie wyczuwał w pierwszej części seniora Goebbelsa już z kilometra, na co odpowiada śnieżkami ze spermy jak snajper. Po czym tłumaczy się, że nie zabił jego papy, ale Harry mu nie wierzy. Może trzeba było odstawić martwego Normana w stroju Goebbelsa, zamiast go rozbierać zboczeńco. Po przejechaniu parkietem po oknach spada mu obrączka, ale mimo 40 minut tańczenia na deskolotce i oddaleniu się o 2 kilometry, bez problemu łapie ją z powrotem, bo prawdziwa miłość przezwycięży każdą logikę. Po czym przechodzą do levelu w platformówce 2D, gdzie Piotere Parkere zostaje poharatany jego latającymi ch**kami, ale łapie zieleniaka najbardziej prymitywną pułapką w sieci i tak obija sobie cymbał, że ląduje na stole operacyjnym. Rozebrałeś i przywiozłeś kolejnego Osborna? Masz problem, oblechu. W międzyczasie pasiasty spertala przed pałami, uderzając pieseła.
Ukamieniować go. Po czym zupełnie przypadkowo wpada do studni, gdzie akurat przeprowadzają eksperyment na cząsteczkach. I traf chce, że obsługuje go banda nonszalanckich fiutów, które stwierdzają, że to pewnie tylko ptak. A może to właśnie uciekinier morderca, który nie potrafi kroić chleba, pomyśleliście o tym? Odpalają swoje mieszadło, nieświadomie zmieniając DNA flinty, po czym sypie się jak stara baba i bagiety znajdują tylko hałdę żwiru. Idealny kamuflaż dla plażowego złodzieja. A doktorek informuje, że z Harrym już spoko, ale ma problemy z pamięcią. I gdy Pita i MJ go odwiedzają, okazuje się, że znowu jest matołem jak dawniej. Po czym stwierdza, że oddałby życie za swoich przyjaciół. Zabawne, że to mówisz. Nad ranem hałda żwiru zaczyna powoli nabierać ludzkich kształtów i próbuje złapać za wisiorek od chorej córki, ale znowu się sypie. O, nie będzie ciasteczka. Jednak w końcu mu się udaje i widząc foto swojego dziecka, zmotywowany wstaje bez siusiaka i transformuje się z powrotem w pasiekę. Dała mu wisiorek ze swoim zdjęciem? Za kogo ona się uważa? Mariola Jane wbija do piwnicy parkieta, płacząc nad recenzją, w której została wymieszana z kałem. A gdy próbuje ją pocieszyć, nawiązując do bycia Spider-Boyem, przerywa mu, zaznaczając, że tu nie chodzi o niego, tylko o nią. Tylko się ze sobą nie zesraj. Więc stara się inaczej poprawić jej humor, ale nadal jest niezadowolona i stwierdza, że słowa tej recenzji są jakby pisał jej stary. Przecież on nie umie pisać. Po czym parkour, słysząc w radiu policyjnym, co się dzieje, rusza w stronę kibla z wysięgnikiem, który zwariował. Akurat gdy w budynku naprzeciwko Gwen Stacy ma sesję foto do magazynu, który nie istnieje i akurat to piętro Dźwiguliński atakuje. Dwa razy. I blondina wisi na krawędzi, gdy kawałki betonu i katalog meblowy z Ikei spadają na bezbronnych ludzi. Spokojnie, to tylko drugoplanowi, ich nie szkoda. A na miejscu pojawia się Eddie Brock, cykając foty akurat obok jej starego, który widząc ją zadaje bardzo rozsądne pytanie.
What's she doing up there?
Też się k***wa zastanawiam, może wiesza pranie? Po czym przedstawia się Staśkowi, dodając, że pracuje w Daily Bugle i zapycha mu córkę, która ledwo już wisi. No właśnie, wyglądasz na bardzo przejętego. Ale zjawia się pajęczak, ratując ją i odstawiając na dół. A Just Five przedstawia mu się jako nowy fotograf zamiast Parkera. Więc gdy próbuje opchnąć swoje kolorowanki, pojawia się też on. A JJJJJ oferuje stałą posadę temu, kto pierwszy zdobędzie kompromitujące zdjęcie Spidexa. Pff, łatwizna. Wystarczy, że Peter zrobi zdjęcie, jak Spider-Man jedzie na jego motorynce. Po wyjściu zauważa komunikat, że sołtys ma wręczyć Spidey'emu klucz do miasta, a korzystając z okazji pojawia się Bruce Lee z inspirującym cytatem.
You know, I guess one person can make a difference.
Święte słowa, Bruce. MJ przyłazi na próbę, dowiadując się, że niepotrzebnie, bo po kiepskich recenzjach została wylana na zbity pysk, ale zapomnieli jej powiedzieć. A gdy wychodzi, ludzie klaszczą pajęczakowi w spandeksie.
Przecież jej praca jest o wiele ważniejsza. W dzień imprezy z okazji wręczenia klucza francuskiego Pita jeszcze jako cywil pajacuje do marszu werblistów. Oho, zaczyna się. A po cyknięciu fot swojej niezadowolonej znika przebrać się za pajęczaka i gdy Gwen daje przemówienie, jaki to on fajny, staje nad tłumem z odkrytym ryjem. Może jeszcze na kogoś naszczaj. I gdy nadchodzi jego moment, spuszcza się na sieci, namawiając spuchniętą Barbie, żeby go przelizała. Na co publika szaleje, a MJ czuje się jak gówno. No i teraz jesteście na podobnym poziomie. W międzyczasie środkiem ulicy lezie przeciekający Flint, który nie zmienił nawet swetra i rozpoznaje go dwóch policjantów, ale chowa się w zupełnie przypadkowo podstawionym kamazie ze żwirem, a gdy zaczynają w niego szczelać, ucieka jako piaskowy piert i nadciąga nad imprezę. O nie! Zaatakuje setki bezbronnych ludzi? Po czym leci dalej. A, czyli chciał się tylko pokazać Spidexowi. Fajnie. Atakuje konwój z forsą, więc Pioterę włazi do środka, ale przebija się tylko przez jego ośmiopak i ląduje na zewnątrz, gdzie tradycyjnie surfuje na drzwiach, po czym skraca łajzę o nogi i wyrzuca ochroniarzy jak zepsute hot dogi, ale pasiasty ucieka, zostawiając mu piasek w majtach. Anakin ze złości odpalałby już Gwiazdę Śmierci. Pietrek dogaduje się z wąsem, żeby przyniósł obrączkę w szampanie, ale gdy opowiada MJ, jaki jest zajebisty, nagle pojawia się Gwen przypomnieć, że lizali się na jej oczach i o dziwo obrażona wychodzi. Naprawdę, nie rozumiem dlaczego, przecież opowiedział jej, jaki jest zajebisty. A po wygrzebaniu obrączki jak łajza, jego i ciotkę May wzywa kapitan Stacja, który zrzuca na nich newsa, że prawdziwym mordercą wujka wcale nie był blondas z pierwszej części, ale Flinta z tej części. Zanim został hałdą żwiru? Co za imponujący życiorys. Na co Pita drze ryja, że zwlekał z tą informacją aż dwie części, a gdy w mieszkaniu odwiedza go zmartwiona MJ, każe jej wracać do kuchni, bo nie potrzebuje jej pomocy. Ale schabowego by opier... Po czym zasypia w swojej ulubionej piżamie i obłazi go symbiot. A chwilę później siedzi już na ścianie wieżowca i lata na sieciach, podniecając się, jak świetnie się czuje. I nie wzbudza to u ciebie żadnych podejrzeń, matole? Właśnie tak działają narkołyki! Gdy słyszy później o napadzie na bank z możliwymi burzami piaskowymi, zamiast domyślnego kostiumu chwyta za nowy, czyli Venom transformował się w kawałek szmaty, która leży bezczynnie w szafie, a pod bankiem zachwycony Brock cyka mu fotki, przekonany, że wygryzie parkieta, więc parkiet rozdupcza mu aparat i wbija do kanału, doganiając Sandboxa, któremu ściera połowę ryja pociągiem, a gdy odkrywa, że jego największą słabością są kałuże,
Uuu, kałuże!
odkręca kurek od wodospadu i zmywa go, podziwiając, jak zamienia się w gnój, po czym poprawia fryzurę bardziej na emo. Nie tak cię wychowałem, synu. Chwali się ciotce, że Spider-Boy skasował mordercę wujka, ale oczywiście Jezusuje mu, że wujek nie chciałby podążania drogą zemsty, albowiem prędzej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne, niż zemści się na Batym. Czy wszyscy w tej rodzinie celują w niebiańską lożę VIP-ów po śmierci? MJ, nie mówiąc nic Piotrkowi, zatrudnia się jako kelnerko-śpiewaczka i smutna dzwoni do Harry'ego, który zaprasza ją do siebie i wspólnie dokarmiają podłogę, po czym lecą w ślimaka, ale Ruda czuje się jak ścierka i wychodzi. To nie twoja wina, po prostu cię swędziało. A gdy podłamany Harry wali z gwinta, dzwoni do niego z obrazu stary i po kolei wszystko sobie przypomina, znowu nienawidząc parkura, a Goebbels senior tak jak wcześniej każe zaatakować jego serce. Czyli te występy w lustrze to tylko jakieś archiwalne nagrania? Lipa! MJ odsłuchuje początek wiadomości od simpującego Petera, gdy nagle spod kadru wyskakuje Harry z ryjem na wierzchu i stawia jej ultimatum, że jeśli chce, aby Piotr przeżył, musi coś dla niego zrobić. Chodzi pewnie o wzięcie z połykiem, tak? Jesteś obrzydliwy. Ruda dzwoni do parkieta, chcąc się jak najszybciej spotkać i szczęśliwy przylatuje z kwiatami, dowiadując się, że jest egoistycznym kutafonem i zrywa z nim. A gdy pokazuje jej blink blink, odpowiada, że zakochała się w kimś innym i odchodzi. Już minęło kilka lat, więc mogę wam powiedzieć. Chodziło o mnie. W restauracji Harry ściemnia jednak, że Mariola zakochała się w nim i bezczelnie puszcza mu oczko, więc wkierwiony zakłada czarne kimono i wbija do niego, dostając kosę pod żebra, ale jakoś mu to nie przeszkadza. Rozchodzi to. Po czym wlatuje z nim do piwnicy i gasi mu światło, a gdy Junior rzuca w niego granatem, zwraca mu go prosto w ryj i odchodzi, łażąc po mieście i przyciągając wzrok dupeczek, gdy jego spojrzenie przykuwa okładka Daily Bugle'a, na której Eddie Brock sra na niego, oskarżając go o kradzież.
I'm gonna put some dirt in your eye.
I posadź tam kaktusa. Z jakiegoś powodu wszyscy świętują przyjęcie Brocka, więc wbija też pan Paweł i przyszpila go do ściany, rzucając kolejnym memem.
You want forgiveness? Get religion.
Po czym mimo błagań zostawia foto, z którego zrobił fotomontaż i zostaje wywalony na zbity ryj. A gazeta oficjalnie przeprasza Spidexa, więc zgrywa jeszcze większego cwaniaka i paraduje po ulicy, jakby miał metrowego pytonga. Spider pytonga. Podrywając chamsko Betty i wymuszając stałą posadę z podwójnym wynagrodzeniem. A gdy wychodzi z lumpeksu w nowej styluwie, cały zamienia się już w jednego wielkiego A taki miły chłopak z niego był. W międzyczasie Żwirmen powstaje ze ścieków i gówna, przypominając sobie o chorej córce. Dobrze, że dała mu wisiorek ze swoim zdjęciem, bo nic by nie wiedział. A Bully Maguire zabiera Gwen Stacy do speluny, w której pracuje MJ i po wylizaniu ucha kelnerce siadają do stolika. A gdy Ruda zaczyna wyć, parkiet bezczelnie ciśnie na keyboardzie i kradnie show, tańcząc na barze i ujeżdżając krzesło. Czy tylko ja wyczuwam tu coraz bardziej klimat maski? A gdy tańczy z blondiną, uświadamia sobie, że tylko ją wykorzystuje przed MJ i odchodzi. A właściciel każe go spertolić, więc rozpoczyna bójkę, w której odwija się rudej z plaskacza. Tak tylko, żeby pokorę przywrócić. A po pytaniu, kim jest, idzie o tym pokontemplować na szczycie katedry, w której oczywiście Brock modli się do Jezuska Chrystuska, żeby go zabił. Ty się lepiej módl, żeby ciebie ktoś nie zapier. A gdy Pita próbuje zerwać z siebie gluta, tak jak Jim Carrey maskę, niechcący uderza w dzwon i Blondas rozpoznaje go z 2 kilometrów, po czym symbiot odrywa się od jego dupska i spada na Brocka, zamieniając go w Venoma. Bóg tak chciał. Byli w kościele. Czarne kimono lata po mieście jak Spider-Boy, zatrzymując się na łapie Sandboxa, którego zmiękcza gadką o jego chorej córce, którą wszyscy mamy w dupie, i przekonuje, żeby razem zaciukali pajęczaka. Zaraz, to specjalnie go szukał i dał sobie strzelić w ryj, czy wpadł na niego przypadkiem, ale akurat go potrzebował? Gdy Ruda zatrzymuje taksi, okazuje się, że za kierownicą oczywiście siedzi Brock, który ją porywa i umieszcza wysoko, wysoko nad ziemią, a piaskownica rzuca na dole radiowozami. Więc Piotrkownica, widząc to w TV, sięga po swój kostium roboczy i odwiedza Harry'ego, prosząc go o pomoc. Ale ma szramę na pół mordy, więc odmawia. No i dobra, najwyżej założysz maskę, pasztecie. Jednak sekundę później jego woźny wyznaje, że cały ten czas wiedział, że jego ojciec zginął od swojej własnej deskolotki, bo opatrywał jego rany, a jego przyjaciele go kochają. Mogłeś o tym wspomnieć już jakieś 2 filmy temu, ale Harry oberwał tylko granatem w ryj i prawie zabił swojego najlepszego przyjaciela. Nic się nie stało, grzybie. Spidex pojawia się na miejscu na tle zupełnie przypadkowej amerykańskiej flagi i wszyscy biją brawo. Jeszcze nic nie zrobił, dajcie mu się wykazać, pacany. Po czym ląduje na taksi przed MJ i zostaje zdjęty razem z dachem przez rozpędzonego Venoma. Dobrze, że jej ryja nie urwało. Który ją łapie, sugerując, że jego tyngiel działa przy niej świetnie, udając palcem siusiaka. Zrozumiałem to odniesienie. I strąca parkieta na dół, żaląc się, jak go potraktował. Ale MJ zrzuca mu pustaka na łeb w idealnym momencie i lecą na dół. Po czym pasożyt przyszpila go do belki, a ciastek okłada z łapy, aż prawie zdycha. Gdy nagle pojawia się pasztet na deskolotce i aplikuje mu bombkę, wypalając pół mordy, żeby nie czuć się osamotniony. I gdy znów są funflami, atakują skurwysynów we dwójkę i ratują MJ spadającą przez pół filmu. Po czym Harry uderza rakietami i Mongo upada, a gdy Venom odbiera mu glider, parkiet odkrywa, że fale dźwiękowe go odklejają. O, super! Ale chwilę później Harry dostaje upgrade suitów. O, trochę mniej super. Pajęczak wbija rury dookoła Venoma i wali w nie, dając najgorszy koncert, na jakim byłem, wyciągając różowe lata 70. Ale gdy wysadza symbiota, Matą tam wraca i też ginie. Mówiłem, żebyś zmienił modlitwę. Piaskownica tłumaczy się, że popsuł wujka Bena niechcący, ale w końcu ma chorą córkę, więc i paszport Polsatu na wszystkie przestępstwa. Więc Pita mu wybacza i pozwala się zmyć jak pierd.
Po czym znajdują z MJ umierającego Harry'ego, który przypomina, że nadal są przyjaciółmi i umiera. A Piotrek tradycyjnie rozkleja się jak ostatnia łajza. O, już nie przesadza, i tak był już brzydki. Po obowiązkowej scenie pogrzebu w umiarkowanym deszczu i przemądrzałej narracji pasującej do każdego motywacyjnego wideo na temat siłowni, MJ jęczy w swojej melinie, że ma już dosyć miłości, gdy pojawia się Parker i ją przytula. I nawet nie przeleci jej na sieci? Dzwonię na policję. Wpadajcie na mojego Instagrama poznać moją prawdziwą ocenę tego filmu i obejrzeć wpadki z nagrań. I zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych szyderczych skrótów. Do zobaczenia!